W środę dziesiątego listopada w Szkole Podstawowej w Ruszkowie odbyło się Międzypokoleniowe Święto Niepodległości pod hasłem jedenastego listopada Świętujemy Wolność.
Dzisiaj obchodziliśmy sto trzecią rocznicę odzyskania niepodległości w związku z świętem jedenastego listopada. Zorganizowaliśmy, ponieważ przy naszej szkole działa drużyna harcerska, która obchodzi dzisiaj jubileusz dziesięciolecia, zorganizowaliśmy tak zwaną wieczornicę. Byli zaproszeni harcerze, wielu innych znamienitych gości. Za całą, całe przygotowanie, za całą imprezę odpowiada, odpowiadają nauczyciele Szkoły Podstawowej w Ruszkowie, a pomysłodawcą tego był pan wójt Mirosław Zieliński.
Jest to uroczystość międzypokoleniowa, gdzie uczestniczą e, dzieci i młodzież ze szkoły podstawowej, ale i klub seniora z miejscowości Uzdowo. Bardzo chciałbym tu podziękować wszystkim, którzy się przyczynili do tej uroczystości.
Świecie, chwile, marzenia, których mi nie wydrzesz, mierzę piaskiem sypanym z garści w dłoń otwartą. Klepsydra taka, żadnej nierówna klepsydrze. Głosi, że czas jest długi i że mierzyć warto. Lśniące dreszcze, jak chmury wędrownych motyli, lecą w wieczność, gdzie śmierci nie sięga już hydra. Płynąłbyś tak, piasku życia, nieskończoną wstęgą, gdybym ja cię mierzyła, marząca klepsydra.
Myślę, że warto, gdzie młodzi y, uczniowie, dzieciaki powinni czerpać wzorce, w jaki sposób zachowywać się, w jaki sposób kultywować tradycje wolnościowe w naszym, w naszym kraju. Powinniśmy to często i bardzo y, przypominać o tym, że y, wolność to, to, to nie jest to, że raz nam dane na całe życie.
Międzypokoleniowe, bo łączące twórczość młodzieży ze szkoły podstawowej z seniorami z klubu Senior Plus Świętowanie Niepodległości to strzał w dziesiątkę. Z pewnością jeszcze nie raz połączą siły.
Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, ach jak długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, ach jak długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisa już mąż, ale wkrótce zostanie zerwany, bo wolności wybija dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, ach jak długo cierpienie twe trwa.